Jeśli masz samochód, to wiesz, że ceny ubezpieczeń rosną. Albo zaraz się dowiesz. Jest błyskawiczny sposób na rosnące ceny polis. Porównywarka ubezpieczeń mubi kropka p l.
W mubi kropka p l błyskawicznie porównasz oferty kilkunastu firm, zarówno w zakresie O C, jak i pakietów O C i A C.
Dzięki temu niektórzy kierowcy mogą zaoszczędzić nawet kilkaset złotych. Kilkaset złotych. Sprawdź sobie. mubi kropka p l. Błyskawiczna porównywarka ubezpieczeń.
Od czwartku z kuponem Lidl Plus. Maliny sto dwadzieścia pięć gramów, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie. Schab wieprzowy X X L siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Dodatkowo Coca-Cola lub Coca-Cola Zero siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za dwulitrową butelkę przy zakupie dwóch sztuk.
To jest reklama pralki Haier o technologii utrzymującej świeżość Twojego prania pozostawionego w bębnie do dwunastu godzin. Nazywa się Ultra Fresh Air i eliminuje wilgoć i bakterie. Haier. Technologie, które zmieniają Twoją codzienność.
Kiedy czas działa na Twoją korzyść, z nowym Axe przyciągaj zapachem na dłużej.
Lidlowy przegląd cenowy.
O tym się mówi. Za koszyk piętnastu produktów na grilla w Lidlu zapłaciliśmy mniej niż w Biedronce.
Da się wyczuć atmosferę oszczędzania.
Ceny były niższe w Lidlu. Za koszyk piętnastu przykładowych produktów na grilla dostępnych w Lidlu i w Biedronce. W Lidlu zapłaciliśmy ponad dwanaście złotych mniej.
Grillowanie? Bez Lidla ani ruszt.
Bo koszyk piętnastu przykładowych produktów na grilla w Lidlu był tańszy niż w Biedronce. Szczegóły na lidl kropka pl ukośnik koszyk Lidla.
Thanks, Dad.
Don't worry, I got you. Pull out.
That's life.
I got this, Dad.
That's what all people say.
There's a car.
You're riding high in April.
You can go.
Shut down in May. You know I'm gonna change.
Odkryj perfekcję na nowo. Nowe Volvo X C sześćdziesiąt już za tysiąc sto dziewięćdziesiąt złotych netto miesięcznie.
Znowu niedomyte naczynia? Zamień twardą tabletkę na innowacyjną kapsułkę Finish Ultimate Plus, która rozpuszcza się szybciej i ma trzykrotną moc czyszczenia, co zapewnia naprawdę czyste naczynia bez konieczności domywania. Finish Ultimate Plus. Najlepsze rezultaty zmywania. Loteria Finish. Wygraj wkład własny na mieszkanie. Dowiedz się więcej na promocja finish kropka p l.
Wakacje. Co? Pojechałoby się? Statua? Wygody. W Velobanku możesz mieć pożyczkę gotówkową na co tylko chcesz. R R S O dziewięć i dziewięć dziesiątych procent. Pierwsza rata nawet za trzy miesiące. Velobank.
Wygodniej się nie da.
Zaczęłam od sypialni dziewczynek. Było ekstra, więc zabrałam się za przejście do salonu koleżanki.
Ale ładnie.
A stamtąd prosto do jej domku na wsi. I do szkoły po drugiej stronie drogi. Kolory wybraliśmy jednogłośnie. Co dalej? Masz coś, co mogłabym pomalować? Beckers. Malowanie nabiera kolorów.
Plamoodporne farby Beckers Designer Color. Rekomendowane przez Polskie Towarzystwo Alergologiczne.
Konto w mBanku nie zrobi porządku w pokoju dziecka, ale będzie początkiem jego finansowej samodzielności. Otwórz swojemu dziecku konto w mBanku z wygodną aplikacją i kartą. mBank. Technologia do usług.
A musimy jechać do mamusi?
No tak, ale najpierw mamy paczki do wysłania, rachunki do zapłacenia, gotówkę do wypłacenia, starter do kupienia.
Kochanie, to może ja się wszystkim zajmę, a ty pojedź do mamusi.
O, to możemy jutro zaprosić mamusię do siebie.
Żabka, uwolnij swój czas.
Okej, muszę lecieć. Mam kolację z gwiazdami. Hej, hej, tu Robbie Williams. Przyniosłem coś pysznego. Felix!
Cats do what they want when they want to. Don't feel any need to impress you.
Kolacja!
Live like you're Felix. It's great to be a cat.
Purina.
Myślisz, że prawidłowo pierzesz białe ubrania, ale częste pranie przy użyciu tylko środka do prania zamienia biel w szarość. Nie widzisz tego, dopóki nie jest za późno. Cofnij czas z Vanishem do białych tkanin. Już w dwudziestu stopniach Vanish przywraca biel ubraniom. Wystarczy jedna miarka na pranie. Nasza unikalna technologia Oxy Action sprawia, że ubrania są widocznie bielsze już za pierwszym razem niż przy użyciu tylko środka do prania. Szarość to już przeszłość. Nic tak nie przywraca bieli ubraniom jak Vanish. Zaufaj Vanish. Zapomnij o plamach.
Średnio cztery lata życia spędzamy w samochodzie.
Zapewnij w nim czyste powietrze, by zadbać o zdrowie swoje i swoich najbliższych. Wymień filtr kabinowy na antyalergiczny i redukujący smog Bosch Filter Plus. Bosch. Technologia bliżej nas.
Twój smartfon jest starszy niż ja. Zawijam się stąd.
Twój smartfon psuje zabawę? Kup nowy Realme czternaście Pro pięć G na raty zero procent i odbierz pięćset złotych z bankomatu. Plus.
Wakacje. Co? Pojechałoby się? Statua? Wygody. W Velobanku możesz mieć pożyczkę gotówkową na co tylko chcesz. R R S O dziewięć i dziewięć dziesiątych procent. Pierwsza rata nawet za trzy miesiące. Velobank.
Wygodniej się nie da.
Po tej reklamie będziesz pamiętać o piekarniku Haier, bo piekarnik Haier uczy się, zapamiętuje twoje nawyki i podpowiada przepisy. Tu masz napisane. To technologie A I Bionicook. Zapamiętaj, Haier. Technologie, które zmieniają twoją codzienność.
X X L. Dużo korzyści dla całej rodziny. Tydzień X X L w Kauflandzie. Ziemniaki, opakowanie pięć kilogramów, tylko sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. A papier toaletowy Almusso czterdzieści rolek jedynie dwadzieścia jeden siedemdziesiąt cztery z Kaufland Card. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Zaczęłam od sypialni dziewczynek. Było ekstra, więc zabrałam się za przejście do salonu koleżanki.
Ale ładnie.
A stamtąd prosto do jej domku na wsi i do szkoły po drugiej stronie drogi. Kolory wybraliśmy jednogłośnie. Co dalej? Masz coś, co mogłabym pomalować? Beckers. Malowanie nabiera kolorów.
Plamoodporne farby Beckers Designer Color rekomendowane przez Polskie Towarzystwo Alergologiczne.
Konto w mBanku nie zrobi porządku w pokoju dziecka, ale będzie początkiem jego finansowej samodzielności. Otwórz swojemu dziecku konto w mBanku z wygodną aplikacją i kartą.
mBank. Technologia do usług.
A musimy jechać do mamusi?
No tak, ale najpierw mamy paczki do wysłania, rachunki do zapłacenia, gotówkę do wypłacenia, starter do kupienia.
Kochanie, to może ja się wszystkim zajmę, a ty pojedź do mamusi.
Okej. O, to możemy jutro zaprosić mamusię do siebie.
Żabka. Uwolnij swój czas.
Okej, muszę lecieć. Mam kolację z gwiazdami. Hej, hej, tu Robbie Williams. Przyniosłem coś pysznego. Felix!
Cats do what they want when they want to. Don't feel any need to impress you.
Kolacja!
Live like your Felix. It's great to be a cat.
Purina.
Myślisz, że prawidłowo pierzesz białe ubrania, ale częste pranie przy użyciu tylko środka do prania zamienia biel w szarość. Nie widzisz tego, dopóki nie jest za późno. Cofnij czas z Vanishem do białych tkanin. Już w dwudziestu stopniach Vanish przywraca biel ubraniom. Wystarczy jedna miarka na pranie. Nasza unikalna technologia Oxy Action sprawia, że ubrania są widocznie bielsze już za pierwszym razem niż przy użyciu tylko środka do prania. Szarość to już przeszłość. Nic tak nie przywraca bieli ubraniom jak Vanish. Zaufaj Vanish. Zapomnij o plamach.
Wejdź na Otomoto. Odkryj największą w Polsce bazę ogłoszeń motoryzacyjnych. Wybierz dla siebie idealne auto używane lub najnowszy model prosto z salonu. W wygodny sposób porównuj ceny. Zamów raport stanu technicznego i historii pojazdu. Poczuj się bezpiecznie dzięki weryfikacji auta i sprzedającego. Więc wejdź na Otomoto i ciesz się z jazdy swoim nowym samochodem. Otomoto. Tu się tworzą historie.
Bardzo dobrze. Mamy to. Dzięki, Asiu.
Lubię obcasy, ale wybieram Archfit Hands Free Skechers Slip-ins. Po prostu wsuwam stopy i gotowe. Bez schylania się i dotykania butów rękami. Dodatkowo Archfit zapewnia wsparcie łuku stopy dla komfortu przez cały dzień.
Asiu, spróbujemy jeszcze jedną stylizację?
Pewnie, ale musi pasować do moich slip-ins. Wypróbuj mój sposób bez używania rąk z Hands Free Skechers Slip-ins.
Współpraca idealna? Tak, to możliwe. Na przykład woda i porcja owocowego syropu z witaminami. Ich współpracę po uśmiechach poznacie. Wybierz swój ulubiony smak i wodę, jaką lubisz. Ciesz się tym pysznym połączeniem każdego dnia, zamieniając każdą butelkę syropu w dwadzieścia jeden szklanek ulubionego napoju. Herbapol. We współpracy z naturą.
Będzie pouczenie.
Za co?
Za przeoczenie tak dobrej ceny.
O, tu naprawdę jest tanio. Dziewczyno, ty się skup. Już się sama pouczyłam.
Masz to w Brico.
Do dziesiątego maja trwa ekstra moc rabatów. Z aplikacją Bricomarché kupujesz więcej za mniej. Czwarty produkt trzydzieści procent taniej lub piąty taniej aż o pięćdziesiąt procent. Skanujesz, zyskujesz. Bricomarché. Nasze ceny rządzą.
Skoda cztery na cztery to wolność i przestrzeń. Odkryj swoją drogę. Cel i tak osiągniesz. Skoda cztery na cztery. Skoda.
Średnio cztery lata życia spędzamy w samochodzie. Zapewnij w nim czyste powietrze, by zadbać o zdrowie swoje i swoich najbliższych. Wymień filtr kabinowy na antyalergiczny i redukujący smog Bosch Filter Plus. Bosch. Technologia bliżej nas.
Powiedz, ta, to.
Ta, to?
A całym zdaniem?
Gdzie są moje słuchawki? Tato!
Tata znajdzie słuchawki, żeby mama znalazła czas na serial. Bo zawsze coś ciekawego leci światłowodem plusa.
Zobacz, jak otwiera się lodówka Haier. Widzisz, jak wszystko jest oświetlone? Bo w tej reklamie pokazujemy Ci technologię Daylight, która oświetla całe wnętrze. Tak jak ta reklama oświeca Ciebie. Haier. Technologie, które zmieniają Twoją codzienność.
W życiu, jak w sporcie, potrzebna jest skuteczna ochrona.
Wejdź na wyższy poziom z Rexoną Advanced Protection i bądź pewny siebie niezależnie od tego, jak bardzo się rozgrzejesz. siedemdziesiąt dwie godziny ochrony przed nieprzyjemnym zapachem i potem. Rexona. Nigdy za gorąco. Zawsze pod kontrolą.
A, sąsiad grilluje. Jaka kiełbaska.
Z Lidla.
Świeże warzywa.
Z Lidla.
Jakie chrupiące pieczywko.
Też z Lidla.
Nie! Pewnie wydał majątek.
Wcale nie.
A skąd ty to wszystko wiesz?
Bo go sama kasowałam.
Zakupy robię tu, w moim Lidlu. Tanio sprzedają, o jakość dbają.
Bo jak super jakość w niskiej cenie, to w Lidlu.
Zakupy robię w moim Lidlu.
Myślisz, że prawidłowo pierzesz białe ubrania, ale częste pranie przy użyciu tylko środka do prania zamienia biel w szarość. Nie widzisz tego, dopóki nie jest za późno. Cofnij czas z Vanishem do białych tkanin. Już w dwudziestu stopniach Vanish przywraca biel ubraniom. Wystarczy jedna miarka na pranie. Nasza unikalna technologia Oxy Action sprawia, że ubrania są widocznie bielsze już za pierwszym razem niż przy użyciu tylko środka do prania. Szarość to już przeszłość. Nic tak nie przywraca bieli ubraniom jak Vanish. Zaufaj Vanish. Zapomnij o plamach.
Wakacje. Co? Pojechałoby się? Statua? Wygody. W Velobanku możesz mieć pożyczkę gotówkową na co tylko chcesz. R R S O dziewięć i dziewięć dziesiątych procent. Pierwsza rata nawet za trzy miesiące. Velobank.
Wygodniej się nie da.
Zaczęłam od sypialni dziewczynek. Było ekstra, więc zabrałam się za przejście do salonu koleżanki.
Ale ładnie.
A stamtąd prosto do jej domku na wsi. I do szkoły po drugiej stronie drogi. Kolory wybraliśmy jednogłośnie. Co dalej? Masz coś, co mogłabym pomalować? Beckers. Malowanie nabiera kolorów.
Plamoodporne farby Beckers Designer Color. Rekomendowane przez Polskie Towarzystwo Alergologiczne.
Biorę biotynę, a włosy ciągle wypadają. Co jest nie tak?
Sama biotyna może nie wystarczyć. Kluczowy jest też cynk, który hamuje wypadanie włosów i wspiera ich odrastanie.
Mam stosować dwa produkty?
Jeden. Biotinozin. Jedyny lek łączący najwyższą dawkę biotyny z wysoką dawką cynku. Biotinozin działa dwutorowo.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Biotinozin. Siła dwóch składników. Włosy gęstsze, grubsze i mocniejsze.
Na atak migreny sprawdzonym rozwiązaniem są silne leki z grupy tryptanów. Dlatego zastosuj Dezamigren. Tryptan dostępny bez recepty. Dezamigren leczy bóle głowy związane z ostrymi napadami migreny już po trzydziestu minutach. Dodatkowo Dezamigren zwalcza nudności, nadwrażliwość na światło i dźwięk.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
A teraz nowość. Dezamigren w większym opakowaniu w korzystnej cenie.
Czy zdarza ci się, że budzisz się i potrzebujesz większego pierścionka, szerszych spodni luźniejszych butów. To może być przez wodę, wahania wagi, wystający brzuch, boczki, opuchnięte palce.
Sięgnij po Hydrominum. Hydrominum zawiera naturalne wyciągi roślinne wspomagające szybkie i skuteczne pozbycie się nadmiaru wody z organizmu.
Weź Hydrominum i poczuj się dobrze w swoim ciele. Wystarczy jedna tabletka dziennie.
Hydrominum. Antidotum na nadmiar wody.
Konto w mBanku nie zrobi porządku w pokoju dziecka, ale będzie początkiem jego finansowej samodzielności. Otwórz swojemu dziecku konto w mBanku z wygodną aplikacją i kartą. mBank. Technologia do usług.
A musimy jechać do mamusi?
No tak, ale najpierw mamy paczki do wysłania, rachunki do zapłacenia, gotówkę do wypłacenia, starter do kupienia.
Kochanie, to może ja się wszystkim zajmę, a ty pojedź do mamusi.
Okej.
Dużo spraw, załatw to w Żabce.
O, to możemy jutro zaprosić mamusię do siebie.
Żabka, uwolnij swój czas.
Okej, muszę lecieć. Mam kolację z gwiazdami. Hej, hej, tu Robbie Williams. Przyniosłem coś pysznego. Felix!
Cats do what they want when they want to. Don't feel any need to impress you.
Kolacja!
Live like you're Felix. It's great to be a cat.
Purina.